Cześć. Tak wygląda zagrzybiona piwnica. Zaraz będę szukał przyczyny i wykonywał pomiary w tym budynku, żeby zobaczyć, co się dzieje, czy można już to odgrzybiać, czy po prostu trzeba zająć się innymi czynnościami, aby usunąć jakieś źródła wody, które po prostu spowodowały, że tutaj jest rozwój tego grzyba. No dobra, tak to wygląda. Cześć, biorę się właśnie za ocenę sytuacji u klienta związaną z zagrzybieniem piwnicy. Dosyć mocno jest tutaj grzyb na tej ścianie rozwinięty. No dobra, to działamy. To dopiero jest przyjemne wrażenie. Patrz.
Cześć, właśnie jestem u klienta na usłudze odgrzybiania piwnicy. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Oczywiście dziwnie to zabrzmi, ale po prostu jaram się, jak ten grzyb się rozrósł na tej ścianie. Pokażę Wam teraz, jak to mniej więcej wygląda. Jest to dla mnie piękny obraz stworzony przez naturę. Bardzo naprawdę świetnie to wygląda, jeżeli chodzi o to, jak natura potrafi zadziałać. No oczywiście, jeżeli chodzi o warunki, no to nie są dosyć ciekawe, a wręcz odwrotnie. No nie można w takich warunkach mieszkać, dlatego przerywam nagrywanie i biorę się za odgrzybianie. Ładnie cieknie już. Więc wstępne odgrzybianie mamy za sobą. Ściana wygląda teraz tak. Więc można zaczynać osuszanie piwnicy.
Urządzenie jest bezobsługowe, nie trzeba wylewać wody. Nie ma tutaj żadnej kanalizy, więc woda będzie wypompowywana przez okno na zewnątrz budynku. I tyle, więc czekamy teraz, aż budynek się osuszy.